Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy dzisiejszy filmik. Dzisiaj będzie o wiele krótszy niż ostatnio. Dzisiaj przede mną tutaj jest parę doniczek. No i będziemy wysiewać. Będziemy wysiewać. Mamy kwiecień. Wysiejemy sobie pewne kwiaty, jak również dwa rodzaje pomidorów. Dlatego, że ostatnio mi po prostu córka zaniosła pomidorki do szklarni przez pomyłkę, no i dużo pomidorków mi po prostu zmarzło. Były przymrozki, no i co się tutaj dziwić, zmarzły. Dlatego dzisiaj jeszcze sobie wysieję takie pomidorki, na których mi zależy, a których po prostu nie udało się uratować. I zaczniemy sobie właśnie od tych pomidorków. Mam tutaj przygotowane dwie odmiany. Mamy początek kwietnia, więc jeszcze możemy <laughs> wysiewać pomidorki, choć ja nigdy w kwietniu już nie wysiewałam. Będzie to mój pierwszy raz. Zobaczymy, jak będą wyglądać te pomidory, no i jak dorównają tym, które były wysiane w połowie lutego yy, i w marcu. I były i na początku marca, i później po dwudziestego marca również miałam jeszcze dosiewane pomidory, a te będą ostatnie. Mam tutaj dwie odmiany. Odmiana yy, o pomidorkach w kolorze pomarańczowym, odmiana karłowa Wenus. Mam tą odmianę pierwszy raz i dlatego zależy mi poznać te pomidorki i jaki mają smak. Wyglądają bardzo ładnie i po prostu miałam właśnie taki plan, aby posadzić sobie go w doniczkach. Dlatego mi zależy na tej odmianie. Więc zaraz sobie ją wysiejemy. Jest to odmiana właśnie karłowa, niska, o pokroju krzaczastym, idealna do doniczek, na balkony lub na tarasy. Owoce są kuliste, bardzo małe, yy, w intensywnie pomarańczowym kolorze, do bezpośredniego spożycia. Więc właśnie wysiewamy. Pomidorek Wenus pomarańczowy. No i będzie tutaj jeszcze drugi, który też jest pierwszy raz w moim ogrodzie będzie. No, będzie, będzie teraz, bo go teraz wysiejemy, bo po prostu mi pomidorki przemarzły. Zielona zebra, wysoki, gruntowy pomidorek. Jestem go bardzo ciekawa, czy będzie kwaskowy. No, nigdy nie jadłam zielonych pomidorów. Jestem <laughs> bardzo ciekawa smaku właśnie tych pomidorków. To będą właśnie dzisiaj wysiewane pomidorki pomarańczowe i zielone. No a kwiaty, to przejdziemy za chwileczkę do kwiatów. Najpierw sobie wysiejemy właśnie te pomidorki.
Szukam sobie znaczników, od razu sobie tutaj zaznaczę. Pomidorek kiwi i tutaj mamy pomidorek Wenus. No i myślę, że po trzy cztery nasionka sobie wysieję, bo w razie jakby też coś nie wzeszło, no to będzie jakaś tam gwarancja, jak troszkę więcej ich wysieję. Więc zaczynamy od tych koktajlowych, karłowych w kolorze pomarańczowym. One są naprawdę malutkie, malutkie nasionka, jak malutkie pomidorki. Będą na pewno fajnie wyglądały w różnych sałatkach albo tak po prostu yy, bezpośrednio z krzaczka zerwane. Chyba sobie ich wysieję jednak pięć. Tutaj już nie podlewam, bo mam już ziemię nasączoną wodą. Podlałam sobie tutaj na tackę i jakiś czas tutaj właśnie te doniczki stały w wodzie, więc już mam fajnie od dołu podlane. Nie spryskam, tylko po prostu od dołu się napiły tyle, ile trzeba było. Wysiejemy sobie pięć nasionek. Oczywiście potem to będę pikować, jak wzejdą. Nie chcę ich też tak bardzo głęboko wysiewać, tylko troszkę, żeby po prostu szybko wzeszły. No i oczywiście powędrują na taki bardzo słoneczny parapet, żeby, żeby doczekać się tych pomidorków jak najszybciej. Pomarańczowe, koktajlowe, malutkie pomidorki. I teraz zabieram się za drugą, za drugą odmianę pomidorów. Tym razem te duże, zielone. Czy tutaj jeszcze mam nasionka? Ale to mam nowe zakupione, tak. Tych sobie wysieję może trzy. W zupełności wystarczą. One są duże, więc będziemy mieli po prostu duże pomidorki. Możecie, kochani, napisać w komentarzu, jak tam u Was, czy wysiewacie jeszcze pomidory, czy macie już wysiane, czy jeszcze sobie coś tam dosadzacie, dosiejecie. Mamy pomidorki.
No i teraz zabieramy się za kwiaty. Mam przygotowane jedne kwiaty, które właśnie chcę wysiać. Kto ostatnio oglądał mój filmik, no to pokazywałam Wam moją porażkę, moje pelargonie, które niestety przemarzły, ale nie wszystkie. Mam nadzieję, że niektóre yy, po prostu odbiją i będą jeszcze pięknie wyglądały na wiosnę. No a dzisiaj mam tutaj przygotowane dwa, cztery, sześć doniczek i będziemy wysiewać, będziemy wysiewać nasturcję. Nasturcję y, mam tutaj trzy paczuszki, trzy odmiany. Nasturcja będzie pierwszy raz w moim ogrodzie i mam tak, taki miks, więc nie wiadomo, jakie nam się trafią kwiaty. Y, mam taką odmianę czerwoną z ciemnymi listkami. Bardzo mi się podoba ta kolorystycznie. No i jeszcze jest taka odmiana dwukolorowa, żółta i taka właśnie bordowa też. Liście i kwiaty są doskonałe do sałatek i w tym roku sobie właśnie skosztuję. <laughs> Zobaczymy, jak smakują nasturcje. Może, kochani, już kosztowaliście, dodawaliście sobie do sałatek. To również możecie napisać w komentarzu, jak Wam smakowały liście czy kwiaty nasturcji. I zaczynamy. Wysiewamy nasturcję. Oczywiście ona będzie w domu. I jak się już temperatura unormuje bardziej i będzie o wiele cieplej, wtedy dopiero je przeniosę do szklarni. Na razie będą na rozsadzie. I zaczynamy. Zaczniemy sobie od tego miksu. Sobie szukam tutaj znaczników, żeby sobie od razu zaznaczyć. Tutaj mamy miks kolorów. Nie wiemy, jakie nam się trafią. I tutaj również. No i zobaczmy, jakie nasturcja ma nasionka, bo chyba duże. Oj, zobaczmy. Wysypię wszystkie. No i tutaj już widać, które są jasne, a które są ciemne. Zobaczcie, ciemnych jest raz, dwa, trzy, cztery. No może to piąte, ale raczej. A reszta jasnych. Więc wysieję sobie te wszystkie ciemne, no i reszta jasnych. Duże nasionka, więc bez problemu się wysiewa. Nasturcję sobie posadzę między moimi warzywami kapustnymi, bo podobno odstraszają różne szkodniki i no i pięknie również wyglądają.
No i teraz te ciemne nasionka również wędrują. Zobaczymy, jakie będą miały kolorki. Nasturcja. Pierwsze nasionka wysiane. Oczywiście też powędrują na parapet razem z pomidorkami. Nie będę też ich tak mocno przykrywać, tylko tak delikatnie. No i kolejne. Teraz może sobie weźmiemy te czerwone. Te czerwone. No i dajemy znacznik. Wszędzie piszę nasturcja, ale z tyłu na odwrocie mam kolor po prostu, żeby potem wiedzieć, jakie mają mieć kolorki i gdzie chcę sobie je właśnie między jakimi warzywami posadzić. Powiem Wam, w ogrodzie tyle pracy, ale pogoda niestety nie pozwala na wszystkie prace. Ja ostatnio dostałam bardzo dużo skrzyń, takich właśnie na grządkę podwyższoną i czeka mnie malowanie, ale co się zabieram za te malowanie, to zaczyna padać i niestety wszystko odwleka się. Nasturcja w kolorze czerwonym. Wysiewamy. Też sobie wysieję po cztery. No i zobaczymy, jak szybko wykiełkuje. No i mamy, reszta nasionek zostaje. Jakby nie wzeszła, bo wiecie, z nasionami jest różnie. Nieraz się wydaje, że wszystko fajnie, że nam zejdzie, a niestety nie wszystko wschodzi. Ja w tym roku mam tak z arbuzami, powiem Wam, dwa razy wysiewałam. Dość dużo nasionek, to jest niemożliwe. Wszystkie mam jakieś te nasiona Nie wiem, stare nie są, ale nie wschodzą. Wzeszły mi dosłownie dwa tylko arbuziki. Nie dosiewam już więcej, chyba w tym roku tak ma być, że mam ich mieć mniej, dlatego będą tylko dwie sadzonki. Jak na razie są tylko dwie. I kolejna nasturcja, już ostatnia w kolorze żółtym i takim bordowym. Zobaczmy. Nasionka na pewno te same, jak w tamtych odmianach. Może się różnią tylko kolorem. No i również po cztery. Większość jest ciemnych nasionek, a tych jasnych mało. No więc robimy również po cztery otworki. Ziemia mi się zapadła, powiem Wam, ona była taka świeża, bardzo pulchna. No i niestety ta yy, woda z tacki sprawiła, że teraz ta ziemia opadła. Miałam pełne doniczki i wszystko to sklapło. Będę musiała potem sobie tutaj jeszcze dosypać ziemi, no bo po prostu wsiąkła. Tak to jest, jak się ma taką świeżą ziemię, to ona po prostu się zapada. No i mamy ostatnie nasionka. Wyglądają troszkę jak pestki, na przykład czereśni czy wiśni, kształtem, no i wielkością. No i mamy wszystko wysiane. No i zobaczymy, jak wykiełkuje ta nasturcja. No i chciałabym, żeby po prostu te pomidorki wykiełkowały, bo zależy mi właśnie na tych dwóch odmianach, żeby je sprawdzić, jak smakują. Czy są warte uwagi, czy są dobre, czy warto je mieć właśnie w swoim ogrodzie. No i kochani, króciutki filmik. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. No i do zobaczenia. Do następnego filmiku. Pa, pa, pa!